Ja się tu przeginam, nagrywam przebitki. Przeginam się tutaj na prawo, na lewo. Eee, zaczniemy... Eee, a nie będę zdradzała. Stefan, zostaw te kwiatki, bo już nie wytrzymam. Halo, witajcie w kolejnym vlogu. E, akurat witam się z wami wieczorową porą, w sensie wieczorową, o ile można godzinę piętnastą trzydzieści nazwać wieczorową porą. Wybieram się na wywiadówkę do syna. Właściwie to nie wiem, po co ta wywiadówka jest, ani tak pod koniec semestru, ani żeby coś się działo, no, no po prostu nie wiem. Nie wiem, jak oni te wywiadówki organizują. W każdym razie, no ja pamiętam, że w podstawówce jak było, to były dwie wywiadówki. Jedna wywiadówka na... Mm, właściwie to trzy, przesadziłam. Trzy wywiadówki. Jedna wywiadówka na początku, jedna wywiadówka na środku em, semestru, pomiędzy dwoma semestrami i jedna pod koniec, tak żeby zebrać pieniądze. Tak to <laughs> wyglądało, więc ciekawa jestem, co dzisiaj będzie. No mam nadzieję, że szybciutko zleci.
Waking up in my bed, you're still stuck in my head. I'm not even hungover.
Jestem w trakcie nagrywania. Ja sobie tutaj nagrywam. Ja sobie tutaj mierzę. A Stefanek siedzi sobie tutaj i patrzy na mnie. Trochę się dziwnie poczułam. Tak myślę, kurczę, czemu, czemu nie śpisz, czemu nie siedzisz normalnie? Stefan. Ja się tu przeginam, nagrywam przebitki. Przeginam się tutaj na prawo, na lewo, mierzę, a on na mnie patrzy. A on na mnie patrzy, jak przechodzę tam i z powrotem, jak po wybiegu. Prawda? Jesteś takim obserwatorem? No tak. No oczywiście. W ogóle kurtki. Kurtki, moje drogie, będą z Sheina. Także cierpliwie proszę oczekiwać. Jeszcze tak a propos tutaj em, pytacie mnie o przesyłki z Sheina. Patrzcie, jak oni je obklejają. Obklejają je w, te, w ten sposób, że jest informacja, że tutaj są baterie, żeby nie otwierać e, w środku. Stefan, odsuń się. Żeby nie otwierać, żeby uważnie z tym tutaj działać. Tutaj też jest naklejka Service Alert, um, litowe baterie Section dwa Accepted. D H L-em to szło, więc no niezły, <laughs> niezły przekręt, aczkolwiek wszystko dochodzi zawsze pięknie, ładnie i bez cła, co najważniejsze. Chociaż Nie daję gwarancji, ale no słuchajcie, no zamawiam już od trz-, ponad trzech lat i jeszcze ani razu z Sheinu cła nie płaciłam. Tak więc Stefan, ustawiaj się, bo dalej, o, dalej będziemy nagrywać. Pozdrów wszystkich ładnie. Pozdrów. Co tam u was słychać? Ja jestem właśnie po nagrywaniu, odzywam się po nagrywaniu. Nagrywałam dzisiaj e, przebitki i tak zastanawiam się, zastanawiam się, bo u mnie wielkie przygotowania vlogmasowe. I tak się zastanawiam, czy ja wam mówiłam, że będzie vlogmas? Bo wydaje mi się, że mówiłam na kanale głównym, wspominałam w którymś właśnie z filmów, ale nie wiem, czy tutaj <laughs> mówiłam, więc może tak oficjalnie obwieszczę, że tak, że będzie vlogmas i myślę, że mówiłam, ale nie wiem, ale dobra, oficjalnie będzie vlogmas. Ja już em, przygotowania, ja już przygotowania e, zaczęłam. E, różne zamówionka, różne dekoracje. E, zaczniemy, e, a nie będę zdradzała. Nie będę zdradzała niczego, w każdym razie obserwujcie, bądźcie e, vlogmas, czyli codzienne filmiki odliczające do świąt. Ja już się doczekać nie mogę. A wy? Tak, to są wszystko płaszcze i okrycia wierzchnie. Wspominałam wam o tym, że nagrywałam, więc oczekujcie, ale teraz chciałam zrobić takiego małego sneak peeka, pokazać wam, co do mnie jeszcze dotarło, bo przyszły w sumie trzy. Trzy zamówienia z Shein. To wam chciałam pokazać. Ten zestaw, zestaw z Sheglamu, Willy Wonka i fabryka czekolady. Taki zestawik, który wygląda jak tabliczka czekolady. I e, pokażę wam od razu, co jest w środku. Patrzcie w ogóle na to. Jak się go otwiera. Proszę bardzo, to jest ta wersja z tym panem. Ta starsza wersja, nie Johnny Depp. Tylko ta wersja, e, kurczę, nie wiem, jak się ten aktor nazywa. A, teraz wam nie powiem. No w każdym razie, kto wie, to niech pisze w komentarzu od razu. Proszę bardzo, tak się otwiera. I tutaj spod spodu, spod spodu wyciągam no jedną ręką Magdala, no. A, w sumie to jak tak odegnę, to się samo otwiera. Ja już to otwierałam, więc tak, taki mały sneak, sneak peek wam pokażę, co tutaj się w środku znajduje, co to już otwarłam. Więc są naklejki. Jak dziecko, jak małe dziecko się czuję po prostu otwierając te zestawy. Naklejeczki. E, tutaj jest taki fajny pędzelek z cukieraskami, w środku oczywiście fejkowymi, żeby nie było. E, bardzo fajny, mięciutki, milutki pędzelek. Tutaj mamy taki em, złoty bilet.
Złoty bilet, jako że jest to część e, tego filmu. O, Wonka, Golden Ticket, sheglam. I to jest przypinka, jakby ktoś bardzo chciał sobie gdzieś to przypiąć, także to nie jest taka zwykła blaszka, tylko przypinka. No i tutaj, słuchajcie, mamy, mamy róż. Więcej oczywiście zobaczycie w filmie, gdzie otwieram to wszystko i pokazywam konkretnie, więc powiem wam, co jest i jak. Co i jak tutaj jest, to jest róż. Róż, to jest oczywiście paletka do, do oczu, też w takim, no wygląda w kształcie po prostu czekolady. Czekolada, tutaj jest pomadka do ust, taka ochronna. Tutaj są trzy zestawy błyszczyków z konturówkami. Pokażę wam to, co się znajduje tutaj. To jest złote jajo. Złote jajo. Czy ja to otworzę? Perfumy w kremie. Perfumy, perfumy w kremie w takim jajku. To pachnie, już to wąchałam. I to pachnie, o, zobaczcie. To pachnie jak biała czekolada e, i kokos. Takie trochę Malibu, a trochę pina colada. O, jedną ręką do tego ciężko zakręcić. W każdym razie są to perfumy w kremie w jaju. A, w drugą stronę. <laughs> Sorki. No więc taki zestawik otwierałam na kanale głównym. Kto ma ochotę zobaczyć, no to zapraszam. Na dzień dobry. Budzę się i patrzę przez okno, a tu śnieg. Stefan, zostaw te kwiatki, bo już nie wytrzymam. Pierwszy śnieg. Pierwszy śnieg w tym sezonie. Pasuje zmienić opony. Coś czuję. Dobrze widzicie. To ja w czapce. Lecimy wymienić opony na zimowe, bo już jest zima. <laughs> Pierwszy dzień zimy, a ja mam letnie opony. Niestety, niestety. Więc jedziemy. I mój mąż dużym, i ja małym. Bo to już są jaja. Można powiedzieć, że z dnia na dzień. Z dnia na dzień to się wydarzyło. Nie, żebyśmy się nie spodziewali, bo już jest połowa listopada, no ale...
No ale tak.
I wanna call your phone, tell you what you did wrong, then ask you to come over. Not very good with decisions, know what's right, but I don't listen, I don't, I don't. And I complain and dismiss it, then I keep
Proszę, jak się przydała podstawka od Willy Wonki.
A to do Willy Wonki jest.
<laughs> Z Sheina, no w to było zapakowane Willy Wonka. Ideał, podstawka do przesadzania kwiatów. Piotrunio sobie zakupił takiego kwiatuszka, który nazywa się... Przedstaw nam wszystkim. To jest ta alokazja, tak?
Tak.
Alokazja. A to drugie to jest...
Philodendron.
Philodendron. No i teraz one e, zostają ograbione z ziemi, bo będą żyły od tej pory w wodzie.
W kamieniach.
W kamieniach i w wodzie. No przewspaniały domek tutaj im, im prowadzi.
No tamten żyje w kamieniu i wcale mu źle nie jest.
A, no właśnie, pokażę wam. Mowa o tym. O tym gagatku. O! On ma takie kamyki i wodę. Widzicie, jaki urósł? Sporo. Sporo urósł, a tutaj jest jego y, dziecko. Synek. Mały, który dopiero zaczyna. I też siedzi w kamykach już. No. I do tego są takie specjalne doniczki. No tutaj, mhm, doniczki. Tak wam pokażę, bo tu się dzieje cej co. O, tu się daje te kamyki, a pod spód się wlewa woda. I tu jest taki odmierzacz. Czy woda jest, czy wody nie ma? Taka. A tu jest ten drugi. To jest ten filo. A to on wygląda tak troszeczkę jak arbuz. A ten? Ten, pokaż go, pokaż liście. On wygląda jak, wiesz jak co? Jak żółw.
Jak dragon powinien wyglądać.
Jak żółw. Takie ma żółwiaste po prostu te, te liście. Takie. Jak skorupa żółwia.
A jest jakaś tam odmiana, nazywają jakoś coś tam dragon.
A, no to takie.
it, then I keep on reminiscing. I know, I know, baby you're bad, baby you're bad, baby you're bad, baby you're bad for business, baby you're bad, baby you're bad, baby you're bad, baby you're bad for business, baby.